Witam Cię serdecznie, z tej strony Robert z R P M Motorsport. Dzisiaj dwie Yamahy, niby takie same, a tak naprawdę te motocykle różnią się. Jedna więcej czerni, druga więcej chromu. dwa tysiące jedenasty rok, przebieg sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery kilometry. Pojemność tysiąc trzysta, jest to Yamaha X V S, napędzana dużym pasem. W motocyklu jest oparcie dla pasażera. Oryginalne wydechy, które się świecą, są całe w chromie. Kilka elementów ró-, również w chromie, jak tu osłona filtra, dekielki na silniku. Motocykl bezwypadkowy, kupiony w Stanach, w takim stanie, w jakim go w tej chwili prezentujemy. Zarejestrowany oraz ubezpieczony. Jak już wspomniałem na początku, mamy drugą taką, prawie taką samą wersję, tylko z dwa tysiące dwunastego roku, czyli rok młodsza, z przebiegiem czternaście tysięcy kilometrów. Również X V S tysiąc trzysta Yamaha Stryker w wersji Copper. Różni się tym, że ma czarną kierownicę, dolne tutaj golenie, czarne wydechy i czarne elementy na silniku. Ma dodatkowo bagażniczek z oparciem dla pasażera. Motocykl również został kupiony bezwypadkowy i taki do nas przyjechał. Zarejestrowany, ubezpieczony, sprawdzony, przetestowany. Jednym i drugim motocyklem jeździ się bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, jest czym jechać, czuć wiatr we włosach. My znajdujemy się pod Kielcami w województwie świętokrzyskim, w miejscowości Nowiny na ulicy Inwestycyjnej dziewięć. Serdecznie za-, zapraszam.